Dobry wybór hostingu jest podstawą Twojego szczęścia lub nieszczęścia jako administratora strony internetowej. Jest on fundamentem Twojego bloga czy strony. W tym odcinku odpowiem Ci, czym się kierować przy wyborze właściwej oferty hostingowej. Cześć! Tu Damian Kmieciak z bloga wyklikane kropka p l, miejsca, gdzie znajdziesz praktyczne wskazówki, jak samodzielnie zaprojektować, a następnie zarządzać stroną internetową opartą o platformę WordPress. Jeśli jesteś tu nowy, kliknij przycisk subskrybuj, a ja w opisie do tego filmu zamieszczę wszystkie linki, o których mówię w tym materiale. Zaczynamy! Na początek wyjaśnijmy sobie, czym jest serwer, a czym jest hosting. Otóż serwer jest fizycznym urządzeniem, maszyną, komputerem podłączonym do internetu, na którym przechowywane są pliki Twojej strony internetowej. Maszyna ta jest przygotowana do obsługi całego ruchu sieciowego. Hosting jest natomiast usługą oferującą dostęp do miejsca na serwerze. Różne firmy hostingowe oferują rozmaite usługi związane z utrzymaniem tego serwera. Wybierając hosting, a konkretnie hostingodawcę, należy brać pod uwagę bardzo wiele czynników. W tym filmie omówimy sobie te najważniejsze. Pierwszym parametrem, który sobie omówimy, jest cena. I jak to w życiu bywa, znajdziesz tanie i dobre firmy hostingowe oraz drogie i niekoniecznie przyzwoite. Dlatego zalecam Ci metodę eliminacji. Jeśli zbierzesz sobie listę wszystkich firm hostingowych, którymi jesteś zainteresowany czy zainteresowana, wybierz pierwsze trzy, ostatnie trzy i je odrzuć. Ja uważam, że przyzwoity hosting znajdziesz w cenie około stu do stu pięćdziesięciu złotych rocznie. Jeśli jesteś początkującym blogerem lub zakładasz prostą stronę internetową i nie spodziewasz się dużego ruchu w sieci, możesz spać spokojnie. Pamiętaj, że jeżeli Twoja usługa hostingowa przestanie Ci wystarczać, zawsze możesz wybrać droższy pakiet czy po prostu zmienić firmę. Unikaj jednak zbyt atrakcyjnych promocji. Na początku, w pierwszym roku będzie fajnie, ale w kolejnych będzie już dużo drożej i sporo powyżej średniej rynkowej. Powierzchnia. Ilość potrzebnego miejsca na serwerze jest kwestią indywidualną. Sam czysty WordPress zajmuje kilkadziesiąt megabajtów. Jeśli doinstalujesz do niego nawet najcięższy motyw, nie przekroczy stu megabajtów. Ale uważaj, zdjęcia, filmy, a także maile i załączniki do tych maili również liczą się do powierzchni, którą potrzebujesz na swoim hostingu.
Jest to kwestia bardzo indywidualna, ale myślę, że na początek miejsce w granicach dwóch do dziesięciu gigabajtów w zupełności Ci wystarczy. Rodzaj dysku. Dyski S S D są już dzisiaj standardem i praktycznie wyparły talerzowe dyski H D D, a także sporo przyspieszają stronę. Droższą opcją są natomiast oferty reklamowane jako hosting specjalnie pod WordPress. Opierają się głównie one na dyskach N V M E, które są prawie dziesięciokrotnie szybsze od dysków S S D. Są drogie, ale skuteczne. Szukaj ofert przynajmniej z dyskami S S D. Transfer. Musisz wiedzieć, że przeglądarka użytkownika odwiedzającego Twoją stronę za każdym razem pobiera pliki C S S, JavaScript, filmy i obrazki. Są one niezbędne do wyświetlania Twojej strony i właśnie ich pobieranie liczy się do transferu, który wykorzystujesz. Idealnie byłoby mieć nielimitowany transfer, ale oferty z limitem transferu są zazwyczaj dobrze skrojone pod oferowaną przestrzeń i nie musisz się tym parametrem specjalnie martwić. Dobrą praktyką jest posiadanie osobnej bazy danych dla każdej wersji strony. Jedna baza danych, jedna strona. W praktyce dobrze jest mieć drugą bazę danych dla strony testowej, na której będziesz prowadził wszelkie prace modernizacyjne i testy nowych funkcjonalności, bez obawy, że coś zepsujesz, a użytkownicy nie będą mogli wejść w tym czasie na stronę. Unikaj ofert z jedną bazą danych w pakiecie. Rozglądaj się za pakietami z przynajmniej kilkoma bazami danych, bo kiedy wpadniesz na pomysł na kolejnego bloga, twój serwer nie będzie wtedy na to gotowy. Backupy. Przezorny zawsze ubezpieczony. Zwróć uwagę, jak często robione są kopie zapasowe strony oraz bazy danych i jak długo są przechowywane. Minimum jedna kopia dziennie przez siedem dni. S S L. Certyfikaty w protokole S S L są dzisiaj praktycznym standardem dla stron internetowych. I o ile można je dokupić jako dodatkową usługę dla domeny, to każdy przyzwoity hostingodawca ma w swojej ofercie darmowe certyfikaty Let's Encrypt. Ich aktywacja ogranicza się do praktycznie kilku kliknięć w panelu administracyjnym konta hostingowego. Szukaj ofert z darmowym certyfikatem S S L. P H P. P H P jest czymś, o czym często zapominamy, a co jest kluczową kwestią dla prawidłowego działania strony. Szukaj ofert z wersją P H P przynajmniej siedem trzy. Jest ona zdecydowanie szybsza niż klasyczna wersja pięć sześć. Więcej o tym przeczytasz na moim blogu we wpisie Dlaczego używać najnowszej wersji P H P. Wsparcie techniczne.
Jest rzeczą bardzo ważną, jeśli budujesz stronę internetową lub zmagasz się z jakimś problemem. Czas odpowiedzi supportu ma dla Ciebie ogromne znaczenie. Ale jak przetestować ten parametr? Bardzo prosto. Odnajdź na stronie hostingodawcy formularz kontaktowy do działu technicznego i zadaj im pytanie związane z ofertą. Po czasie odpowiedzi będziesz już wiedział, czego się spodziewać w przyszłości. Pamiętaj, że nie jesteś jeszcze klientem, więc o czasie rzędu kilku minut możesz zapomnieć, ale odpowiedź w przeciągu piętnastu do sześćdziesięciu minut jest już jak najbardziej ok. Ostatnią kwestią są opinie. Mawiają, że z opiniami jest jak z dziurkami w nosie. Każdy ma swoje. Niemniej jednak na podstawie krótkiego researchu w sieci jesteś w stanie szybko określić ryzyko swojej decyzji. Zalecam jednak ostrożność. Bezgraniczne ufanie opiniom nie jest wskazane. Zarówno te pozytywne, jak i negatywne opinie mogą być pisane przez osoby, które mają w tym swój interes. Handlowcy, marketingowcy, blogerzy zarabiający na polecaniu czy złośliwa konkurencja. Możesz jednak zapytać swoich znajomych. To jaki hosting wybrać? A tu Cię może zaskoczę. Nie powiem. Celem tego filmu nie jest promocja żadnej firmy hostingowej, ale nie zostawię Cię bez żadnych konkretów. Na moim blogu znajdziesz kilka propozycji. Link w opisie filmu. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw mi je w komentarzu. Podpowiem Ci, rozwieję Twoje wątpliwości i podzielę swoim doświadczeniem. Polub też moją stronę na Facebooku. Nie ominą Cię żadne ciekawostki ze świata WordPress oraz porady, na które nie ma miejsca na blogu. Aha! I nie zapomnij polubić filmu. Pamiętasz? Dajże bro lajka.